Orędzie czterysta czterdzieste ósme. Mediolan, czwartego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Pierwsza sobota miesiąca. Czasy waszego świadczenia. Tą pierwszą sobotą maja rozpocznijcie miesiąc poświęcony mojej szczególnej czci. Pragnę, abyście w tym czasie w sposób szczególny zjednoczyli się ze mną. Chcę bowiem doprowadzić wasze poświęcone życie do wzrostu, do pełnej dojrzałości. Nadeszły czasy waszej dojrzałości. To są czasy waszego świadectwa. Dawajcie wszystkim świadectwo, że poświęciliście mi siebie. Niech wasze życie będzie rozjaśnione moją matczyną obecnością. Rozszerzajcie wokół siebie dar mojej świętości, mojej czystości, mojego miłosierdzia, mojej miłości i czułości. Kto patrzy na was, musi zobaczyć moc mojego światła. Kto was spotyka, powinien znaleźć słodki balsam mojego miłosierdzia. Udzielajcie mojej pomocy oddalonym, biednym, chorym, grzesznikom, zrozpaczonym. Chodźcie wraz ze mną, waszą pasterką, matką, na poszukiwanie licznych zagubionych owiec, którym zagraża niebezpieczeństwo śmierci z głodu i zimna. Dawajcie wszystkim świadectwo, że kroczycie ze mną drogą wiary. W tych czasach błędy bardzo się rozszerzają i sięgają tak głęboko, że nie możecie sobie tego wyobrazić. Wielu traci wiarę, a odstępstwo rozprzestrzenia się coraz bardziej w Kościele jak straszliwy rak, który przerzuca się na wszystkie jego członki. Jesteście wezwani do podążania za mną drogą heroicznej i czystej wiary. Udzielam wam daru trwania w nienaruszonej wierze, abyście mogli oświecać moich synów w tych czasach wielkiej ciemności. Dlatego też proszę was, abyście trwali w silnej jedności z papieżem, który otrzymał od Jezusa wielkie zadanie utwierdzania w prawdzie wiary katolickiej wszystkich ochrzczonych. Dawajcie wszystkim świadectwo, że kroczycie ze mną drogą modlitwy. Modlitwa jest mocą Kościoła. Modlitwa jest niezbędna dla waszego zbawienia. Modlitwa odmawiana ze mną może wam wyjednać dar drugiej pięćdziesiątnicy. Jedynie przez modlitwę możecie wejść w nową czekającą was epokę.
Proszę was więc o wzywanie wszystkich ludzi do modlitwy. Mnóżcie wieczerniki modlitwy, o które was prosiłam. Chcę, abyście wy, kapłani, stali się pierwszymi w dawaniu przykładu uczestnictwa w tych wieczernikach. Proszę, aby w tych decydujących czasach szerzyły się wieczerniki wśród dzieci, młodzieży i w rodzinach. Nadeszła godzina, w której cały Kościół musi trwać ze mną na modlitwie w duchowym wieczerniku mojego niepokalanego serca. Dawajcie wszystkim świadectwo, że kroczycie ze mną drogą świętości. Moje niepokalane serce powinno być czczone i wysławiane przez Kościół i całą ludzkość. Chcę was doprowadzić do wielkiej świętości. Przez was, małe poświęcone mi dzieci, cały Kościół będzie mógł być oświetlony i doprowadzony do takiej świętości, jaką posiada wasza niebieska mama. Prowadzę was na drogę doskonałego naśladowania Jezusa, małości i pokory, pogardy dla świata i dla samych siebie, heroicznego praktykowania wszelkich cnót, wielkiej miłości do Najświętszej Eucharystii. Weszliście już w czasy decydujące, prowadzące do nowej epoki. Żyjecie w czasach należących do mnie. W tych dniach wielkiej ciemności wasze światło będzie lśnić coraz silniej, aż ogarnie swymi promieniami i oświetli duszę, Kościół i ludzkość.